Cześć, witajcie w kolejnej dobrej bitwie. Dziś na tapecie czołg radziecki T-43, czołg medium. Żeby nie było za nudno, czasem heavy, czasem tedek, czasem med. Medami ostatnio jeżdżę najmniej. W sumie tylko tym powolutku sobie grinduję tą linię do T54. Co mogę powiedzieć o tym czołgu? Powiem szczerze, niespecjalnie ten czołg przypadł mi do gustu. To jest następca T-34 85, ale jak dla mnie to jest taki czołg przejściowy, że po prostu przejść, przejść, zapomnieć. I już wiem, że są zwolennicy tego meda, natomiast ja do nich nie należę. Działko tak naprawdę to samo, które było w poprzedniku, czyli działko, które tak naprawdę jest fajne na te tiery 6-7, na 8 również, ale już na dziewiątki nie spisuje się zbyt rewelacyjnie. Mapa Siewierogorsk, powiem szczerze, nie przepadam też za tą mapą, no ale się wylosowała, trzeba na niej grać. Niebawem sprzedam ten czołg, także jedną tą bitkę wam pokażę przed sprzedażą, a później już może jakiś tedek, może jakiś heavik. Mam kilka różnych fajnych bitewek, ale skupiamy się na grze. Jak na razie tak zwany balkonik i próba strzału w te czołgi, które będą tam próbowały przejeżdżać. No niestety ta mapa z założenia miała być taka dosyć, dosyć aktywna, ale zrobiła się też mocno kamperska i zazwyczaj obie strony tutaj snajpią się przez całą mapę i tak to często wygląda. Ja również na chwilę obecną chwilowo sobie postrzelam do tych celów, które będą przejeżdżały, a jest ich tam całkiem sporo. U nas niestety bardzo te siły mocno się troszkę skampiły w bazie. Znaczy ISU bardzo dobrze tam jest, ale tam ten IS, bitwa tak naprawdę jak na razie dosyć nudna i taka niezbyt, niezbyt fajna do grania po prostu. Nie za wiele się dzieje, wszyscy się chowają za skałami, duża, duża snajpa z daleka, ale ponieważ te cele są, no to trzeba po prostu w nie strzelać, nie można ich zlekceważyć. Pierwszy frag, 400 obrażeń z hakiem, 3 do 4, także nudy. Tygrys został dobity. Tutaj się mocno wychylam, ryzykownie w sumie, ale co tam.
Kto nie ryzykuje, ten nie ma. Teraz próba w tą panterkę. Stoi pod nie za dobrym kątem, dlatego zrykoszetowała i wreszcie tamci nie wytrzymali i zaczynają sobie jechać tamtym balkonikiem i wreszcie będzie można trochę tych obrażeń zrobić, o ile uda się cokolwiek przebić. T-34, KW4, jak na razie duże problemy z penetracją. Tak jak mówię, działo nie powala po prostu. Jest ok, to co było na szóstym tierze, ale żeby jakoś specjalnie się nim ekscytować, no to nie za bardzo. Jak widzicie, na zwykłych apekach jest problem z przebiciem ósemek, a co dopiero dziewiątek. Oczywiście zajazd od tyłu byłby wskazany, wtedy byłaby większa szansa na przebicie. Ale na razie skupiam się na tych dwóch celach, które mam na balkoniki. No jak widzicie, nawet w T-34, w ten w przód nie weszło. Dopiero w bok idealnie udało się przebić. Jak na razie obrażeń nie za dużo. Celność nie powala, 5 do 7. Na pewno nie jest to bitwa medem, którą byście chcieli oglądać jako emocjonującą, ale to jest jak na razie początek, ponieważ są te cele, to staram się po prostu postrzelać w swoją drużynę. Jak widzicie, teraz jest załadowany HX, którego nie jestem w stanie przebić boku wieży T-34. Drugi raz z HEK nie udało się zdjąć na ani nawet jednego HP. Przełączenie na złoto. Z tą T-34 strasznie się tutaj morduje, ona tutaj dinguje niemiłosiernie. Może uda się w tego T28, ale wystaje go tylko kawałek. Aczkolwiek warto próbować, a nuż się uda. Jak widzimy, większość sił wroga jest zgrupowanych na środku mapy oraz na tamtym balkoniku. Tam wiemy, że była arta w rogu mapy. Także teraz postanawiam w tej połowie bitwy powolutku wybrać się właśnie po artę, żeby ją zdjąć, ponieważ tutaj już się troszkę to wszystko rozluźniło. Jeszcze T28 jedzie. O, teraz nadziałem się na panterkę, także trzeba uciec. Dostałem mocny strzał, rozwalony silnik. Jeszcze jeden oddałem, ale pantera już przeładowała i już jest dobrze ustawiona. Także w tym momencie postanowiłem, że po prostu stąd pojadę, nie będę się z nią snajpił, bo może się to skończyć utratą HP.
Teraz jeszcze ten Sherman zajechał mnie od tyłu, całkiem mu to nieźle wyszło. Udało się go zdjąć, 1500 obrażeń, 8 do 9. Mecz cały czas na styk. Jak widzicie, odpuściłem tą Panterę, żeby po prostu się nią zająć później. Niech ona tam sobie stoi i się stresuje, że za chwilę na nią pojadę. Pewnie będzie tak stała przez jakiś czas. Jest T-28, może teraz uda się go trafić. Lepszy kąt, zaświeciłem się, trzeba zmykać. Ale zawsze ten jeden strzał udało się zgarnąć. Wiem, gdzie jest ta panterka. Także teraz będzie można ponowić próbę jazdy po tą artę i zająć się tą panterką, która tam podejrzewam będzie w tamtym miejscu broniła, ale już się przestawiła. Także tutaj wiedziałem, że już przejazd będzie w miarę bezpieczny. I teraz sobie po prostu zajmę lepszą pozycję, żeby ją oflankować i trafić na tą artę, którą przydałoby się zdjąć. Pantera gdzieś tam ustawiła się głębiej w obronie. Jest, tutaj się pojawia. Zajechana boczkiem. Udało się ją zdjąć, także jak widzicie, decyzja z odpuszczeniem jej na jakiś czas i przyjazd w innym miejscu była całkiem niezła. Teraz przydałoby się pojechać po tą artę. Tutaj odrobinkę przy nagrywaniu tego materiału troszkę mi zacina powtórka. Także jest niewykluczone, że odrobinę później się ten głos rozjedzie. Mamy artę. Teraz zabawa z artą w międzyczasie 12 do 9. Także powoli mecz zaczyna być pod kontrolą. Ja mam niecałe 2000 obrażeń, plus ewentualnie to, co weszło w ciemno. Arta, Tiger drugi, Pantera. To są przeciwnicy, z którymi po prostu trzeba się zmierzyć. Artka powoli zostaje wypunktowana, a ponieważ strzeliła, no to powoli można ją kończyć. Tutaj zabrakło kilka HP do wykończenia, ale udaje się ją zdjąć 13-10. Teraz jedzie po mnie panterka, którą tutaj świecę i sobie na spokojnie na nią czekam.
I jak widzimy, Arta popisuje się ładnym strzałem i Panterka już ogląda garaż i został tylko Tiger drugi i będzie wygrana bitwa. Niezbyt może bardzo emocjonująca, ale tak jak mówię, sprzedam zaraz ten czołg. Bitwa pozostanie. Coś o tym czołgu powiedziałem, może nie za specjalnie merytorycznego, tylko swoje opinie, jak ja o nim uważam. Uważam, że to jest czołg po prostu przejściowy na kolejny, nie wyróżnia się niczym szczególnym, ani działem, ani pancerzem, ani mobilnością, po prostu we wszystkim jest średni. Zaświecony Tiger drugi, załadowane złoto, które za chwilkę będzie się kończyło, ale obrażenia wchodzą, także będzie można troszkę poprawić ten wynik. Jak uda się go wykończyć, obejrzymy sobie planszę końcową i to będzie koniec tej dobrej bitwy. Później jeszcze kolejne odcinki. Tutaj mam już koniec, będą, mówię, z Heavika, z TD-ków, takie dużo, dużo fajniejsze mecze z lepszymi wynikami. Plansze końcowe, oznaka mistrzowska, także bardzo sympatycznie. Obrażenia, exp, wszystko to takie w normie, po prostu dobre, jak do tej dobrej bitwy. Pozdrawiam, cześć.